Cesarzowa Imperium Piękna, które sama stworzyła. Podarowała kobietom twarz bez zmarszczek i zrelaksowane ciało. Gdyby żyła w dzisiejszych czasach, byłaby na pewno królową Instagrama, ponieważ uwielbiała się fotografować, a jej wizerunek wielokrotnie uwieczniał sam Picasso. O kim mowa? Oczywiście o Helenie Rubinstein. Co ciekawe, niektóre kosmetyki możemy kupić do dziś. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku powstał pierwszy w historii automatyczny tusz do rzęs. Tusz ten w niezmienionej formule można kupić do dziś pod nazwą Long Lashes marki L'Oreal.
Helena Rubinstein w Krakowie jest znana. O Helenie Rubinstein w Krakowie się mówi, ale nie zawsze mówi się prawdę, bo Helena była bardzo kreatywną osobą, jeżeli chodzi o jej biografię. I my na tej wystawie staramy się również te niektóre z jej drobnych i mniej drobnych kłamstewek pokazać. I to jest pierwsza wystawa o Helenie Rubinstein w Polsce, dlatego ta wystawa przedstawia tą historię w sposób biograficzny. Wychodzimy od, zaczynamy w Krakowie i pokazujemy kolejne etapy życia Heleny Rubinstein, czyli Wiedeń, czyli Melbourne, czyli Londyn, czyli Paryż, wreszcie Nowy Jork, ale również pokazujemy nie tylko, co się działo w jej życiu i jak wyglądała jej firma, ale też pokazujemy kosmetyki, które Helena Rubinstein wyprodukowała.
W Street Parku prowadzimy zajęcia z deskorolki, rolek, B M X-a oraz hulajnogi przez cały rok. E, Oprócz tego organizujemy dużo różnych eventów i wydarzeń związanych i z kulturą, e, i ze sztuką, i z muzyką, także dzieje się naprawdę dużo. E, Oprócz tego realizujemy mm, różne tematy warsztatowe. E, Organizujemy wydarzenia ogólnopolskie, zawody deskorolkowe, rolkowe, B M X-owe oraz hulajnogowe. Zawsze jesteśmy otwarci na wszystkich mieszkańców, a tym bardziej na e, naszych nowych mieszkańców. I w związku z tym e, jako fundacja rozpoczęliśmy realizację projektu wspólnie z Funduszem Narodów Zjednoczonych UNICEF, dzięki którym osoby pochodzące z Ukrainy mogą e, przychodzić do skateparku całkowicie za darmo aż do końca grudnia.
A teraz jesienne nowości w Mocaku. Trzy nowe wystawy: Bruno Schulz, Sex Fiction, Natalia L L, Erotyczne prowokacje oraz Janina Turek, Życie zapisane w siedmiuset czterdziestu pięciu zeszytach. Z pozoru zupełnie różna tematyka, ale mająca wspólny claim. I właśnie o to zapytałam Marię Annę Potocką, dyrektor tej instytucji.
Trzy wystawy są kompletnie inne, natomiast pewnym ich jak gdyby takim połączeniem, ich klejem jest to, że każde z nich w pełni reprezentuje to, co ci ludzie chcieli zobaczyć, ci twórcy chcieli zobaczyć w sobie, zrozumieć w sobie. I są to wystawy, które w jakiś sposób są dowodami na ich życie i obrazami tego, co było w nim emocjonalnie, intelektualnie, intuicyjnie naj-, najważniejsze.
A teraz na chwilę powróćmy do targów książki, które odbyły się w ubiegły weekend w Krakowie. Jednym z wystawców był tam Monoscriptum. To awangardowa oficyna wydawnicza, która łączy tradycję z nowoczesnością, czerpiąc z dziedzictwa kulturowego całego świata. Ich księgi są niepowtarzalnymi i wyjątkowymi dziełami sztuki, których nie można nazwać jedynie replikami. Faksimile są bowiem wiernymi, naukowymi kopiami oryginałów, precyzyjnie oddających ich wygląd, a w przypadku niektórych dzieł także zapach. Unikatowe oryginały zawierają wiedzę, która niejednokrotnie kształtowała światopogląd nowożytnej cywilizacji oraz inspirowała ludzkość do dalszego rozwoju. Niestety upływ czasu nie sprzyja zachowaniu ich dla przyszłych pokoleń. Dlatego oryginały, niedostępne dla zwykłego człowieka, skrywane są w sejfach księgozbiorów muzealnych oraz prywatnych kolekcjonerów. Chcąc o nich przypominać szerszej publiczności, dom emisyjny Monoscriptum bierze na siebie odpowiedzialność za ich doskonałe odtworzenie. Wybory ich nie są przypadkowe. Celem domu jest odtworzenie oryginałów i podkreślenie ich znaczenia poprzez nadanie im nowego, wyjątkowego i bezcennego charakteru dzięki niezwykłym jubilerskim oprawom, o czym mogli przekonać się uczestnicy targów książki. Przed nami kolejne wyjątkowe wydarzenie, Sztuka do rzeczy, design w Krakowie. Jest z nami Izabela Chyłek. Iza, dlaczego to wydarzenie jest takie ważne na kulturalnej mapie naszego miasta?
E, Na pewno dlatego, że odbywa się już od jakiegoś czasu, także cieszymy się, że e, Wydział Kultury wspiera i mamy budżet na Sztukę do rzeczy Design w Krakowie. Dlaczego jest ważny? Ponieważ jest bardzo dużo małych, drobnych wydarzeń, których tak naprawdę często nie zauważa nikt inny. Także cieszymy się, że Wydział Kultury docenił i zauważa. Jest to tak naprawdę zbiór małych spotkań, warsztatów, targów, różnych wydarzeń artystycznych właśnie wokół designu. Więc tym bardziej się cieszymy, że takie małe miejsca i małe wydarzenia mają swoje miejsce w Krakowie.
Kiedy będziemy mogli skorzystać z tej oferty i gdzie będziemy mogli znaleźć wszystkie informacje?
Wszystkie informacje znajdują się na super zebranym pliku, który stworzył Wydział Kultury na temat Sztuki do rzeczy, na stronie Sztuka do rzeczy.
E, I tak naprawdę zaczynamy od czwartego listopada. Wydarzeń jest całe mnóstwo, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie.
A jest jakieś wydarzenie, na które ty szczególnie czekasz?
Ja czekam na swoje wydarzenie. Ja oczywiście czekam na kiermasz, ale czekam też na targi Nówka Sztuka, czekam na fajne warsztaty, czekam na różne fajne spotkania. E, czekam naprawdę na wydarzenia, które są w tym programie, które są interesujące i myślę, że będę bardzo zadowolona, uczestnicząc w nich.